Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiejszą mozaikę newsów rozpocznę od tego, o czym mówiłem bodajże dwa odcinki Horyzontu temu. Dwa, a nie w tym ostatnim. Ten ostatni odcinek Horyzontu, który został opublikowany nie na kanale Nawigatorów Jutra, tylko na moim kanale YouTube'owym Efekt Setnej Małpy. To właśnie, to też chciałem Państwu polecić, Państwa uwadze, tym, którzy nie zasubskrybowali Efektu Setnej Małpy i być może nie zauważyli tego odcinka. Z czystym sumieniem mogę go polecić. Wydaje mi się, że materiał, o którym tam Państwu opowiadam, jest wart tego, żebyście się nim zainteresowali. Natomiast co najmniej dwa odcinki temu mówiłem Państwu, że ceniony przeze mnie James Corbett, twórca witryny Corbett Report, w mojej opinii najlepsza witryna dziennikarstwa obywatelskiego, anglojęzyczna. Otóż James Corbett zaanonsował w styczniu, iż no, poprowadzi właśnie drugą edycję gali fake newsów, które zawdzięczamy mediom głównego nurtu i mówiłem Państwu, że takowa gala się lada moment odbędzie. Ona się odbyła i chciałem Państwu zrelacjonować wyniki gali, bo to temat ciekawy. Jesteśmy już tak na co dzień otoczeni tą, tym oceanem fake newsów, że właściwie traktujemy je jako pewien standard i raczej może wliczamy to w postaci obniżenia prawdopodobieństwa wiarygodności każdej kolejnej informacji, jaką słyszymy, ale może warto przypomnieć największe wpadki mediów głównego nurtu z roku dwa tysiące osiemnastego. Listę zwycięzców rozpoczyna sprawa Skripali. Pewnie Państwo pamiętacie tę historię, marzec dwa tysiące osiemnastego roku. No, wedle jednej wersji były rosyjski agent zostaje otruty gazem bojowym typu nowiczok przez innych rosyjskich agentów w zemście za zdradę i w ramach jakichś starych porachunków na ławce w Wielkiej Brytanii w pewnym miasteczku, które się nazywa Salisbury. No, druga wersja wydarzeń jest taka, że jest to sfingowana historia rzekomego zabójstwa podwójnego agenta M I sześć i sfingowana jest także przez M I sześć. Żadnego agenta nowiczok tam, że tak powiem, w użyciu nie było, bo zgodnej opinii wszystkich ekspertów nikt, kto doświadczyłby tego typu kontaktu z agentem nowiczok, by go nie przeżył. Skripal oraz jego córka, która była z niewiadomych przyczyn obecna w całej tej sytuacji, no w zasadzie przeżyli całe, całe to spotkanie z Nowiczkiem. Podobno wyszli ze szpitala, podobno mają się dobrze. Mówię podobno, dlatego że informacje na ten temat są raczej dosyć szczątkowe. No, w powszechnej, że tak powiem, wiedzy ludzi, którzy się interesują tematem, to, że była to mistyfikacja, nie ulega to raczej żadnej e, wątpliwości. I no, i Skripal, sprawa Skripali znalazła się na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o galę fake newsów Jamesa Corbetta za rok dwa tysiące osiemnasty.
Być może pamiętacie Państwo to wstrząsające zdjęcie tego wygłodzonego polarnego niedźwiedzia, które obiegło świat w zeszłym roku. No, zdjęcie jest niestety autentyczne, ale zostało przypisane do historii pod tytułem Dramatyczne konsekwencje ocieplania się klimatu i to już jest kompletną fałszywką. Otóż to zdjęcie zostało dopięte do raportu, który został opublikowany w dwa tysiące osiemnastym roku, w myśl którego to raportu proces gwałtownego ocieplenia przyspieszył w sposób nieoczekiwany i że oceany oddają sześćdziesiąt procent więcej ciepła niż się spodziewaliśmy. Koniec cytatu. No, zamieszanie było mnóstwo. Oczywiście to zdjęcie tego niestety nieszczęśliwego niedźwiedzia, który z zupełnie innych powodów prawdopodobnie do, dochodził już do końca swojego czasu, zostało zupełnie bezprawnie jak gdyby przyjęte jako ilustracja całej tej historii z tym rzekomym globalnym ociepleniem. W kilka tygodni potem, jak ten raport został opublikowany, nagłośniony i właśnie opatrzony tym zdjęciem, no okazało się, że ktoś zaczął przeliczać proste matematyczne wartości, które w tym raporcie zostały przytoczone i na pierwszej stronie już był tam bardzo poważny błąd arytmetyczny, a na następnych były kolejne błędy arytmetyczne. Mówiąc krótko, wszystkie dane z tego raportu są kompletną fikcją wyssaną z palca. No, nikt tego tak naprawdę w rzetelny sposób nie zdementował. W związku z powyższym, no, mamy fake news numer dwa. Na trzecim miejscu znalazł się dosyć głośny artykuł z New York Times, którego tytuł brzmiał mniej więcej tak: niesłuszne oskarżenie Pentagonu, że dwadzieścia jeden miliardów dolarów, których Pentagon nie może się doliczyć w swojej księgowości, mogłoby pokryć koszty opieki zdrowotnej dla wszystkich obywateli U S A. No w ten oto zgrabny sposób New York Times postanowił rozmyć ten skandaliczny temat, który był i jest cały czas bardzo głośny w Ameryce, że kilkukrotne próby podejścia z czymś na kształt audytu do dokumentów Pentagonu wskazują na to, że są tam ogromne sumy, które krążą kompletnie poza budżetem. Zaś niejaki profesor Skidmore policzył to, co było dostępne na podstawie danych oficjalnych, dostępnych na stronie między innymi Pentagonu i wyszło mu na to, że tak naprawdę jest co najmniej dwadzieścia jeden miliardów dolarów dziury pomiędzy tym, co Pentagon nominalnie otrzymał od Skarbu Państwa, a pomiędzy tym, co w rzeczywistości wydał. Pytanie, skąd miał te pieniądze i na co je wydał. Ten temat był nagłośniony przez Catherine Austin Fitts. Ja Państwu opowiadałem kiedyś o, o całej, całej historii właśnie z tym audytem Pentagonu i o panu Skidmore. No, więc New York Times, no, nie bardzo mogąc zaprzeczyć tak naprawdę istocie rzeczy, ujął to w taki oto zabawny sposób, że, że nie jest prawdą, że ta kwota mogłaby e, cokolwiek, prawda? Jak gdyby chodziło o tę kwotę, a nie o istotę rzeczy, czyli jakim cudem Pentagon wszedł w jej posiadanie i w jakim celu ją wykorzystał.
Czwarte miejsce w rankingu zajęła historia rzekomego zabójstwa rosyjskiego dziennikarza Babczenki. Jak pewnie Państwo pamiętacie, całkiem niedawno na Ukrainie rzekomo K G B rękami Władimira Putina popełniło zbrodnię, zabijając swojego własnego dziennikarza Babczenka, który był nieprzychylnie nastawiony wobec Kremla i wobec Putina. No, historia oczywiście poszła w świat wraz ze wszystkimi możliwymi komentarzami. Chwilę potem pan Babczenko się pojawił na konferencji prasowej zorganizowanej przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Ukrainy. Okazało się, iż zabójstwo było sfingowane i jak mętnie tłumaczył pan Babczenko, było sfingowane po to, że gdyby nie było sfingowane, to wówczas rosyjscy agenci K G B by go na pewno zabili, a dzięki temu, że było sfingowane, to oni go już nie zabili. No, to to jest miejsce numer cztery, które obiegło świat i no, miało za sobą bardzo poważne miny bardzo poważnych mediów głównego nurtu. Piąte miejsce to Klaus Relotius i Der Spiegel. Chyba Państwu o tym opowiadałem, tak mi się wydaje, a na pewno gdzieś publikowałem to w internecie. Niemiecki dziennikarz, bardzo znany reporter Der Spiegel, okazało się, że, no, że fałszował różne wspaniałe artykuły, które publikował od lat nie tylko w Spieglu. Zasłużył sobie tymi artykułami na kilka bardzo prestiżowych wyróżnień, nawet C N N przyznało mu nagrodę dziennikarza roku. No i nagle się okazało, że większość tych jego wspaniałych reportaży z Syrii jest kompletnie wyssana z palca i jest tak naprawdę pisana na zamówienie polityczne. Pomijając już to, że historie były kompletnie fałszywe i dotyczyły ludzi, których nie było albo z którymi Relotius się w ogóle nie spotkał, to jeszcze były tam takie elementy jak no, zrzutka czytelników Relotiusa, żeby pomóc jakiemuś chłopcu syryjskiemu, który też nie istniał. Zrzutka trafiła do jego prywatnej kieszeni. No, kompromitacja totalna, no, gwiazdy zachodniego dziennikarstwa. Klaus Relotius, miejsce piąte. No i miejsce szóste, które właściwie jest miejscem pierwszym, dlatego że to jest Fake News of the Year, czyli Fake News roku. To jest anons Donalda Trumpa, który informował świat o tym, iż yy, syryjski przywódca Bashar al-Assad właśnie postanowił zaatakować swoich własnych obywateli w Dumie koło Damaszku gazem bojowym marki Sarin i w odwecie za to Stany Zjednoczone odpaliły atak rakietowy na Syrię. Zresztą nie pierwszy i nie ostatni, dlatego że ta historia była kilkukrotnie wznawiana. Wszystko wskazuje na to, że każdy z tych rzekomych ataków Bashara al-Assada był fikcją. Zresztą nie dalej jak zupełnie kilka dni temu, czyli już po edycji fake newsów przez Jamesa Corbetta, no, dużo szumu narobiła na Zachodzie oświadczenie znanej i szanowanej dziennikarki i wydawcy B B C, który powiedział, że no, według ich badań i według ich analiz, przynajmniej ta najgłośniejsza historia z rzekomym zaatakowaniem ludności cywilnej przez wojska Bashara al-Assada i cały ten film z białymi hełmami, który pokazywał, jak rzekomo ratowano biednych zaatakowanych w szpitalu, i jest od początku do końca fałszywką ustawioną i wyreżyserowaną. To powiedziała pani wysoka producent B B C. No, świat pominął to milczeniem generalnie rzecz biorąc, natomiast e, no, e, to oświadczenie, które spowodowało pierwszy z tych masowych ataków rakietowych na Syrię, zostało uznane przez Corbetta, tudzież przez jego społeczność jako, jako to najważniejsze. Na marginesie tych wszystkich fake newsów Corbett znalazł też, a właściwie ktoś mu podesłał z jego czytelników link do takiego artykułu, który pewnie większość z nas przepuściła i w ogóle go nie zauważyła, bo to jest artykuł z października dwa tysiące osiemnastego roku, który stanowi o tym, iż brytyjski parlament przeprowadził uchwałę, która zakazuje używania słowa fake news i nakazuje używać zamienników typu dezinformacja i tym podobne. To dosyć kuriozalna uchwała parlamentarna, co by nie mówić, ale o tyle się chciałem <laughs> nad nią chwilę zatrzymać, że chyba, jak słusznie zauważył James Corbett, oto pojęcie fake news wywołało niesamowitą woltę. Zostało wymyślone przez amerykański establishment związany z Hillary Clinton po to, żeby zdezawuować informacje, które się pojawiały w alternatywnych mediach, które ukazywały zbrodniczą twarz Hillary Clinton. No i wtedy powołano do życia tę frazę fake news i wszystko, co było niezgodne z oficjalną linią, to było fake news. No a teraz się po miesiącach te, istnienia tego fake news okazało się, że ten termin właściwie zmienił całkowicie swoje znaczenie i coraz więcej ludzi zaczęło go używać w odniesieniu do fake newsów mediów głównego nurtu, czyli obrócił się on przeciwko tym, którym miał służyć i być może rykoszetem tego typu konstatacji, że to w tej chwili służy bardziej alternatywie niż mediom głównego nurtu, brytyjski parlament postanowił zakazać używania tego słowa. Jeszcze chwilę zostańmy przy fake newsach, bo z kolei w Paryżu miała miejsce taka impreza, także gala fake newsów. Tym razem zorganizowana przez pewien francuski think tank, który nazywa się Polemia Foundation i który to think tank zorganizował coś takiego, co nazwał e, Złote Kaczki. Złote Kaczki i e, Złote Kaczki, nie wiem dlaczego Złote Kaczki akurat, ponieważ statuetką przyznawaną w ramach tego e, konkursu, nazwijmy to, jest postać Pinokia z długim nosem. Tak jak statuetką przyznawaną przez Jamesa Corbetta był dinozaur. Tam były wytypowane trzy pozycje dla zwycięzcy. Interesuje nas najbardziej ta pierwsza pozycja międzynarodowego no, oszustwa, nazwijmy to w ten sposób, międzynarodowego fake newsa, i tę pozycję uzyskało zdjęcie, które kiedyś obiegło świat i internet pod tytułem Władimir Putin poluje sobie na syberyjskie tygrysy. Tak właśnie ten krwiożerczy Putin pochylał się nad swoją ofiarą i to zdjęcie obiegło cały świat i oczywiście ze wszystkimi stosownymi komentarzami, no a potem się okazało, że no, że nie do końca jest tak, to znaczy, że to zdjęcie i owszem, jest i Władimir Putin i tygrys, tylko że to jest moment, w którym Władimir Putin Postanowił odwiedzić zespół badawczy, który zajmuje się ratowaniem tygrysów syberyjskich i to zdjęcie akurat uwiecznia chwilę, w której oczywiście uśpiony środkiem usypiającym tygrys na chwilę, no jest mu zakładana obróżka z nadajnikiem G P S i w pół godziny po tym, jak to zdjęcie zostało zrobione, tygrys szczęśliwie pobiegł sobie na wolność. No, ale świat obiegła taka wersja krwiożerczego myśliwego Putina. I oczywiście nikt tego nie dementował, no bo jakby to tam szczególnie gdzieś się pojawiło takie dementi, ale jak Państwo doskonale wiecie, dementi według badań, które były prowadzone już jakiś czas temu, też kiedyś Państwu o tym opowiadałem, jest w stanie zadziałać na mniej więcej dziesięć procent audytorium, które było przedtem poddane wiadomości tej niezdementowanej, w związku z czym dementi ma siłę, no nazwijmy sobie to bardzo symboliczną, jeśli chodzi o moc oddziaływania. No i teraz jeżeli porównać wagę tych fake newsów, które przywołał James Corbett w swoim no, rozdaniu nagród za rok dwa tysiące osiemnasty i, i powagę tego bubla z Putinem, no to są trochę dwa światy. Dwa światy. Ten taki bardziej niby oficjalny, który próbuje coś pokazać, i ten alternatywny, który po prostu pokazuje rzeczy takie, jakimi są. No nie uciekniemy jeszcze tak od razu od tematu fake newsów, bo ciekawa wiadomość wypłynęła z kolei od niejakiego Elona Muska, o którym Państwu czasami opowiadam. To ten dosyć ekscentryczny milioner, który jest od SpaceX, rakiety na Marsa, od Tesli elektrycznego samochodu i jeszcze paru innych dziwnych wynalazków, tudzież skandali. Otóż jakiś czas temu Elon odpalił taką firmę, która nazywa się OpenAI i zajmuje się rozwojem sztucznej inteligencji. Ja Państwu o tym kiedyś opowiadałem. To jest y, część takiej doktryny Elona. On ją kiedyś ogłosił, że skoro nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć się przed tym, by sztuczna inteligencja nie znalazła się w rękach szaleńców, to jedyną bronią, jaką możemy zrobić, to jest zacznijmy sami rozwijać sztuczną inteligencję własnymi rękami i udostępniać ją jak najszerzej w open source, po to, żeby stała się ona no, chlebem powszednim, przynajmniej dla tych, którzy potrafią się tego typu narzędziami posługiwać, co na pewno ułatwi obronę przed działaniami sztucznej inteligencji powołanej do życia przez szaleńców. No i OpenAI właśnie przygotowało generator tekstu. To miał być moduł sztucznej inteligencji do pisania tekstów na zamówienie. No i nie zostanie on opublikowany, chociaż właśnie już miał być opublikowany w open source i udostępniony dla wszystkich, albowiem zespół, który ten generator tekstu stworzył, uznał, że no jest moralnie dyskusyjne, żeby tego typu narzędzie opublikować i przynajmniej wcześniej należałoby się dobrze zastanowić nad tym, co z tym zrobić i jak je zabezpieczyć. Wedle opinii rzeczoznawców, którzy testowali to urządzenie, jest to doskonały autor tekstów o dowolnej tematyce na dowolne zamówienie.
Pisze teksty świetne, profesjonalne, zawodowe, dużo lepsze niż niejeden ludzki tekst na dowolny temat wedle dowolnych zadanych parametrów. Już Państwo wiecie, czym to grozi. To znaczy tego typu maszyna byłaby w stanie produkować w błyskawicznym tempie dowolną ilość dowolnych, dajmy na to, artykułów, recenzji, opinii, komentarzy, no, analizy na dowolny temat wedle zadanych parametrów i byłyby to bardzo przekonujące. No cóż, fake newsy. Oczywiście, gdyby parametry były fałszywe, ale to już jest zupełnie osobny temat, do którego tak naprawdę przecież nie będziemy mieli dostępu. Zostaniemy po prostu zalani morzem bardzo ciekawych tekstów na kompletnie stworzone fikcyjne tematy. No, jaki będzie dalszy los generatora? Nie wiadomo. Elon Musk wraz ze swoim zespołem zastanawiają się, co z tym fantem zrobić dalej. No i na końcu chciałem Państwa zaprosić na takie wydarzenie, które będzie miało miejsce w Katowicach piątego i szóstego marca. Tam Koło Naukowe Arabistów Uniwersytetu Śląskiego oraz Kolektyw Otwartych oraz Palestyna po Polsku organizują piątego i szóstego marca akcję charytatywną dla Palestyny. To jest kolejna edycja akcji charytatywnej dla, tym razem właśnie dla Palestyny. No z wiadomych względów chciałem o tym Państwu powiedzieć i Państwa w imieniu organizatorów na tę imprezę zaprosić. To są dwa dni, gdzie będą wykłady, prelekcje, spotkania, muzyka, nauka tańca, poczęstunek, wieczór poezji. No, mnóstwo różnych ciekawych atrakcji, wszystko razem powiązane z zbiórką pieniędzy dla dzieci z Palestyny, które gdzieś tam w jakimś szpitalu w Betlejem tych pieniędzy potrzebują. No i to wszystko na dzisiaj. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Raz jeszcze Państwa serdecznie namawiam, żebyście zasubskrybowali mój kanał Efekt Setnej Małpy, bo od teraz pewnie tak będzie, że część Horyzontów będzie na kanale Nawigatorów Jutra, a część będzie na kanale Setnej Małpy. Dziękuję, do zobaczenia.